Jeżeli chcecie kupić coinsy do FIFA 17 lub cyfrowe wersje gier na PS4, zapraszam Was bardzo serdecznie do supercoins.pl. Gorąco polecam. Siemanko, z tej strony Przemas, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to pierwszy odcinek z losowych składów FIFA 17. Tą serię wymyśliłem w FIFA 14, bardzo Wam się podobała, także mam nadzieję, że w FIFA 17 również. Dzisiaj zajmiemy się ligą angielską, jak widzicie formacja 4-3-3, wariant czwarty. No i oczywiście piszcie w komentarzach, jaka liga ma być w następnym odcinku. Komentarz, który będzie miał najwięcej lajków, wtedy właśnie ten komentarz wybiorę, tą ligę i będziemy losować. Także idziemy tutaj oczywiście na rynek transferowy. Jeżeli ktoś nie zna zasad serii, to niech zobaczy poprzedni jakiś odcinek. To jest dosyć łatwe, także zaczynamy od bramkarza. Oczywiście dzisiaj, tak jak mówiłem, Premier League. Także zaczynamy, weźmy sobie numerek 3. I uwaga, pod trójeczką jest Claudio Bravo. Także bramkarz bardzo solidny. Oczywiście dajmy do obserwowanych, żeby kupić najtańsze wersje. Prawa obrona, weźmy numerek 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. n3jxiom. Nie najgorzej. Chociaż tempo takie średnie, ale okej, nie ma co narzekać. Środek obrony weźmy numerek 5 i 6. Raz, 2, 3, 4, 5 i 6. Koscielny i Morgan. Bardzo dobra para stoperów. Teraz będzie lewa obrona. Weźmy numerek 11, czyli ostatni na tej stronie. Monreal, no z tym tempem. Boki obrony średnie, ale okej, lecimy dalej. Teraz bierzemy tutaj dwóch środkowych pomocników. Weźmy z drugiej strony 13 i 15. Także tu jest 11, 12, 13. Niestety brązowy zawodnik 14, 15. Także jest jeszcze Fabregas. Nie jest najgorzej. Dalej mamy środkowy pomocnik ofensywny. Tutaj weźmy numerek 1. Ali, no i tutaj Coutinho też mata. No dobra, Ali nie jest najgorszy. Dalej teraz pójdziemy sobie tutaj na skrzydła. Prawe skrzydło, numerek 4. Raz, dwa, trzy, cztery. No Feghouli. Nie najgorzej, dobrze mi się gra tym zawodnikiem. Także nie ma co narzekać. Dalej napastnik, weźmy numerek 10. Także przedostatni jest to Hernandez. Nie miałem przyjemności grać tym zawodnikiem, a statystyki ma dosyć fajne. Dużo ludzi mówi, że dosyć dobrze się gra tym zawodnikiem. Lewe skrzydło weźmy z drugiej strony numerek 16. Także to jest 11, 12, 13, 14, 15, 16. Boufal 5 gwiazdek, także jak najbardziej. Dobra, także dajcie mi chwilę, ja kupię ich najtańsze wersje i zaraz wam przedstawię skład. Ok, więc tak wygląda ten skład. Powiem wam, że najgorszy nie jest, jeśli chodzi o ofensywę. Jak kupiłem na przykład Boufala za 900 monet, no to ja nie wiem, czy on jest aż taki tragiczny, przecież ma 5 gwiazdek. Tempo dobre, zobaczymy, jak tutaj ze strzałami to wyjdzie. Ok, także gramy oczywiście jeden meczyk online, szukamy przeciwnika. Ok, a więc mamy przeciwnika. No i spójrzmy, jaki on tutaj ma skład. Jaka ocena, ile jest grania. 100 zgrania, 78 ocena, Cuadrado na SPO, Baka, Muriel, Pjanic.
No dosyć, dosyć ciekawy skład. Jak widzimy, Serie A. Na bramce jeszcze Handanowicz. No i będzie ciężko, coś czuję, ale lecimy. Znowu Boufal. Uwaga, utrzymał się przy piłce. Piłka do Kościelnego. Tu jest Fabregas. Fabregas może się pokusić o strzał. Jeszcze Feghouli. Feghouli, strata piłki. No już piłka na Muriela. Tutaj jest n3jxiom, który no tempo ma dosyć przeciętne. Uwaga, co tu Muriel zrobi? Oddaje strzał. Broni Claudio Bravo. Pierwsza sytuacja dla naszego przeciwnika. Rzut rożny na krótko. No i tutaj za łatwo, za łatwo. Dobrze, Claudio Bravo. Teraz wypuścić Hernandeza. Hernandez, jest dobra sytuacja. Hernandez, Finezja. A i broni bramkarz. Jeszcze Feghouli. Mamy rzut rożny. Okej, mamy rzut wolny. Dosyć dobra pozycja. Ta, na pewno Claudio Bravo, no. Nie no, dajmy myślę tutaj Fabregasa. Oczywiście to będzie Fabregas. No i spróbujmy. Chyba troszkę za mocno. A i nie, jednak było blisko. Minimalnie pomylił się Fabregas. Szkoda. Oj, teraz przechwyt Boufal. Aj. Oj, błąd przeciwnika. Tu jest Hernandez. Aj, chciałem wystawić. Jest Feghouli. Feghouli ma miejsce, oddaje strzał. Niestety nad bramką. Koniec pierwszej połowy spotkania. 0-0. Statystyki, no dosyć mecz wyrównany. Dawno w ogóle chyba nie miałem 0-0 w pierwszej połowie. Przeważnie dużo strzelam albo dużo tracę. No ale okej, zacznijmy drugą część spotkania. Dobre podanie naszego brązowego zawodnika. Feghouli. Fabregas. Do Aliego, troszkę za mocno. Ali piętką do Boufala. Boufal położył obrońcę, Boufal oddaje strzał, jeszcze poprawia i mamy 1-0. Boufal strzela bramkę. Ogólnie bardzo dobra akcja. Zaraz sobie ją przeanalizujemy. Dobrze też się zachował Ali, odgrywając piętką. No tu już niestety końcowa faza akcji. No jest strzał bardzo dobry, bramkarz bez szans. Mamy 1-0. Feghouli. Piłka do Aliego. Ali piętą. Tutaj jest Fabregas. Fabregas do Hernandeza. Hernandez wygrał główkę. Tutaj jest Feghouli. Feghouli nad bramką. I to zdecydowanie. Bardzo ładna akcja. Niestety źle to zakończył Feghouli. No i mogło być już po meczu. A teraz przeciwnik może jeszcze strzelić bramkę na wagę remisu. Spalony. Ali wypatrzył Boufala.
Jest tutaj Hernandez. Hernandez, może teraz się uda. Hernandez! Broni bramkarz, jeszcze słupek, dobitka, poprzeczka, gol. Mamy 2-0, 90 minuta. Hernandez zdobywa bramkę. Już jest po meczu, na pewno wygraliśmy już ten mecz. No ale zobaczmy tutaj powtórkę. Tutaj mamy pierwszy strzał, bramkarz słupek, dobitka, bramkarz, poprzeczka, gol. Także tutaj też mieliśmy dużo szczęścia. No i prowadzimy 2-0. Koniec meczu, jest zwycięstwo 2-0. Hernandez tutaj 9,1 ocena, Boufal też bardzo dobre spotkanie. Także jak najbardziej na plus to spotkanie. Tutaj mamy statystyki. No przeciwnik słabo się pokazał w tym meczu. Także mamy zwycięstwo. Dosyć dobrze mi się grało ofensywnymi zawodnikami. Tak jak mówiłem, niby tacy tani, a naprawdę warto było ich tutaj sprawdzić. Także to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapeczkę w górę i tak jak mówię, piszcie w komentarzach, jaka liga ma być następna. To na tyle, trzymajcie się, na razie.